Piękny poranek. Przepiękny poranek. No to moi drodzy, wjeżdżamy na Sommarøy. Kolejne bardzo turystyczne miejsce. Były norweskie Alpy, to teraz norweskie Malediwy. To jest jedna z takich popularniejszych plaż z toaletami. I miałem dylemat, czy zostawać tu, czy się przenosić, ale właśnie przed chwilą przyjechał autokar z dzieciakami, dlatego się stąd zawijam. A swoją drogą fajne zajęcia mają dzieciaki. Też chciałbym mieć takie wycieczki w szkole. A woda jaka jest, to widać. I idziemy na spacerek po Malediwach. Byłem tu już kilka razy, także żadna atrakcja dla mnie, ale przejdę się z wami, żeby pokazać, jak to wygląda. Bardzo przyjemne miejsce, można powiedzieć, że miejsce wypadowe dla całego Tromsø, bo jest to z godzina drogi, może trochę więcej. A jutro będziemy zwiedzać z wody na packrafcie. Taka ciekawostka a propos Sommarøya. To jest chyba jedyne miejsce, gdzie nie liczy się czasu. Czas nie istnieje. Tak, nie wiem, czy to jest oficjalnie, czy to taki trik marketingowy na turystów, no ale tak się mówi, że tutaj czasu się nie liczy. Stąd właśnie kolor tego piasku. Jarzębina już dojrzała. To kolejna oznaka nadchodzącej zimy. A niedobrze, niedobrze. Najlepsza pora roku, jesień. Szkoda, że tutaj jest taka krótka, bo praktycznie z lata w zimę przechodzi w moment. Tak naprawdę tutaj są dwie pory roku główne, nie cztery. Pójdziemy jeszcze do sklepu po jakieś mięcho dzisiaj na kolację. Tutaj nie wiem, czy widać na tych szczytach, ale jest mnóstwo wiatraków. Jedna z niewielu farm wiatrowych, jakie tutaj widziałem, bo głównie tu energia jest pozyskiwana przez elektrownie wodne. A jednak farmy wiatrowe to tu rzadkość. Zresztą ropy mają od cholery to. No tutaj jest chyba jedyna knajpka, jaka funkcjonuje w tym miejscu, mimo tego, że jest bardzo turystycznie. Nie tak jak u nas nad Bałtykiem, że jest tego od za, łącznie z kręconymi ziemniakami za dwie dychy. Puh.
Dałoby się coś do zgrillowania, ale nigdzie tu nie widzę nic ciekawego. Ale znalazłem w promocji grille Polse. No i gitarka, mamy wszystko co potrzeba. Kurde, w ślepy zaułek poszedłem jakiś. sześćdziesiąt dziewięć. <laughs> No, sześćdziesiąt dziewięć North to wysokość, na której jesteśmy. sześćdziesiąty dziewiąty równoleżnik. Czy południk? Równoleżnik chyba. Jakoś tak. Ciekawą architekturę mają tu te kościoły. Dzieci już się porozbijały, chillują sobie przy stolikach. Ale ja stąd znikam. Ja mam dużo lepsze miejsce. Zapakowałem się jak na tygodniowe wczasy, ale idziemy blisko na dziadowy kemping. No i co? I będę chillował. Ojejku, w ogóle się tego nie spodziewałem. Ale jak już jest. Panko jest, kominek jest, klamoty rozłożone, krzesełko rozłożone. I proszę bardzo. I piękna plażunia na własność. Tak trzeba żyć. I moja ulubiona torba na drewno.
Zrobiło się zimno, do tego ostatni hot dog przy zachodzącym słońcu i trzeba będzie powoli się kitrać do jamy, rozpalić w kominku i tam sobie pochillować. Ale dziwi mnie, że nikogo tu nie ma. Mm. Ale ciepełko się zrobiło. Znakomicie. Very nice. Słońce zachodzi, czas się kitrać do huby i tym pozytywnym akcentem żegnam się. Yo. Jest piąta czterdzieści. A ja wstałem, bo te ptaki tak drą japę. No i zawijać. Nie dają spać. Co za przyps.
A najlepsze jest to, że jak już wstałem, rozpaliłem w kominku i będę jadł śniadanie, to one tam sobie drzemki na brzegu poucinały. A darły się nie do wytrzymania. A dzisiaj nie wziąłem swojego wysłużonego garnuszka, tylko przetestujemy nowy patencik, który zakupiłem. Małą aluminiową patelkę. No, cztery jajka to tak na styk. Boczek, prażona cebulka i jajeczka. No złoto. Ale chyba to muszę jeszcze włożyć na chwilę do piekarnika, bo z dołu już się zaczyna tam, widzę, dobrze smażyć, ale z góry nie chcę ścinać jajka. O. Jeszcze będzie podwędzane dymem. No przecież złoto. No, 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 no. O. Muszę przyznać, że to jest jedno z najlepszych jajek, jakie jadłem. Smakuje lekko wędzonką. Konsystencja żółtka kremowa jest idealna. No. Mm. Przepyszne. Ładny okaz koralowca, co? O proszę, słońce zaraz zawita do dolinki. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Wiatr się wzmógł, zaczęło miotać mi namiotem. Także co, powoli zwijam. Zwijam manaty, pakuję się do busa i jadę z powrotem na parking główny na Sommarøy. I popływamy trochę packraftem. No i teraz się kurde musiało rozpadać, no. Jak ja zacząłem zwijać namiot. Nie mogło chwilę zaczekać. No i co, namiot mi się sam poskładał. Jakiś Armagedon się tutaj dzieje. Jak ja nienawidzę wiatru. Jestem tak obładowany, że czuję się, jakbym z wczasów z rodziną wracał. Popływamy sobie w koło wysp trochę. Mam nadzieję, że ptaki mnie nie będą atakowały. Już chyba mewy są na tyle dorosłe, że już nie robią takiego rympału. Płyniemy tam na wysepkę, bo tam ostatni raz jak byłem, znalazłem coś fajnego. Mam nadzieję, że jeszcze leży. Ktoś mnie dronuje tam z góry. I muszę przyznać koledze i Madełko, że w tym miejscu dron by się naprawdę przydał. No jest, był dużo większy kawałek, a zostało coś takiego. Chociaż jest dalej duże, tylko przysypane już piaskiem. A co to jest? Kawałek kręgu wieloryba. Nice. Dobra, przepływamy most i wpływamy w tą bardziej przemysłową część wyspy, gdzie są wszystkie te małe stocznie i zakłady rybołówstwa.
Kurczę, wieje trochę i zaczęło mnie bujać. I teraz muszę dopłynąć tam do kolejnego mostu i jeszcze cypelek okrążyć i dopiero wrócić na swoją plażę. Zaczynam żałować, że tak daleko wypłynąłem. No ale dobra, lecimy. Powiedziałem A, to trzeba powiedzieć F. Przetestowałem już tego packrafta w różnych okolicznościach natury, na różnych wodach i jedynym słusznym rozwiązaniem, zastosowaniem tego czegoś jest spływ jeziorem, jest spływ rzeką. Ale tak to... No to mijamy kolejny most, ten prowadzący na Sommarøya. A to oznacza, że już rzut beretem. Zaraz będziemy na miejscu i bardzo dobrze, bo już mam dosyć tego wiosłowania. Ech. Packraft wypłukany ze słonej wody, suszy się. Ale muszę przyznać, że zrobiłem mega progres i ten packraft swoją rolę już odegrał, bo kupiłem go po to, żeby przełamać trochę strach przed wodą. I w tamtym roku tak naprawdę tylko po tej stronie pływałem, gdzie są wypłycenia i te wyspy. I nie odważyłem się przepłynąć tutaj tą całą wyspę naokoło. A teraz sobie zrobiłem takiego tripa, bez żadnego stresu. Także działa, działa. Po cóż te taczki tutaj na parkingu stoją, pytacie? Już objaśniam. Tu są zarezerwowane parkingi dla właścicieli hyt, które są tam na cyplu. I przyjeżdżają tutaj z jedzeniem, z jakimiś rzeczami. Wrzucają na taczkę, jadą tam. I tyle. Właśnie po to one są. Każdy ma swoją prywatną, nawet podpisaną. Taka ciekawostka. No to czas na obiad. Może niezbyt wykwintne danie, bo warzywa z woka, resztki kurczaka, piersi z kurczaka, który mi został, plus dwie zupki chińskie i mój domowy olej chili. Szybka, prosta, półzdrowa gastrówa. A na dworze ciemne chmury, bo coś się zbiera, coś się cały czas zbiera. Ja sobie chilluję wieczorowo, ale zaczęło padać. Zaraz trzeba się kitrać do busa i kończyć ten dzień. Very nice.
No to dobra, wjeżdżamy na prom i wracamy do domu. No to siema, Sommarøy. I tym pozytywnym akcentem czas zakończyć ten odcinek. Bądźcie zdrowi. Elu. I cały fiord skąpany we mgle. Przepiękny widok. Właśnie dlatego uwielbiam jesień. Coś niesamowitego.